A co to za wielkolud teraz tutaj, co go wyprowadziłaś?
No to przecież to Breton.
No tak, ale on jest niewy- niewytrenowany?
Eee, troszkę się trzeba go oswoić jeszcze.
O ty kurwa, ale fajny.
Wiesz?
Dobry.
Można, dobry,
Dobry, dobry.
Uszanowanie.
można wsiąść na niego?
Nie, nie można wsiąść na niego.
Ale fajny taki, taki malutki.
Czemu?
Bo jest mały, młody. Panowie, odsuńcie się, bo widzicie, że go płoszycie.
O, to pewnie. Pewnie.
Ale nie, czemu? Przecież tacy mili.
No. Ale ładny.
Ale panów nie zna, to się stresuje.
A dziękuję bardzo, wiem, że jest ładny, jest z mojej hodowli.
A co to, co, co, co to za koń?
To jest, to jest, to jest Tinker arystokraty, plamisty.
Ej, a ty nie masz jego matki?
Słucham?
Bo, bo podobne, podobny masz tego konia.
O, gdzie ten koń?
O.
No to jest to ten sam koń.
O. To ten sam, to widzisz, mów,
A to jest ten sam.
No takiego mam.
mówiłem, że ktoś ci się do konia dobiera.
No faktycznie, to, to w takim razie ten mały to mój.
Żeby...
No niestety nie, ale nie jest pański.
No jak to? To, to, to matka jego stoi.
No tak niekoniecznie. Jego matka i ojciec są w stajni.
No jak jest w stajni, jak stoi przed stajnią.
No właśnie.
No.
W takim razie ten, ten mały to mój.
Jak pan za niego zapłacisz, to będzie twój.
A kto mi zapłaci, że ktoś moją klacz wydupcył?
Więc zacznijmy od tego, nie pańską klacz.
I że tu jest o?
No, no, no dziwne to dziwne. To się...
Podejrzana sprawa.
To bardzo...
Proszę zgłosić do szeryfa. Na pewno się z chęcią zajmą taką sprawą.
Tak jest. Mamy nawet sędziego, więc może, możemy iść do sądu.
Dobrze, dobrze, w takim razie tak zrobimy, bo no kurwa, no mi to nie pasuje.
No dziwne to dziwne.
Ktoś, ktoś wykorzystał mojego konia i teraz sprzedaje jego dzieci.
No tak, tak.
Mój koń też ma uczucia.
Też, też, ja też tak myślę.
A, a jak jej będzie smutno, bo teraz zobaczy dziecko, a później będzie widzieć dziecka. Bo ktoś jej odebrał dziecko.
Właśnie, właśnie.
O.
Eee,
Na, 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 no nawet, nawet ten się zdenerwował już, no.
Jezus Maria, aż mój się wzburzył.
Też mu jest smutno. Też nie dowierza, jak to tak może być, że się dziecko matce odbiera.
I się gdzieś tu przy torach trzyma.
A jak ucieknie?
W takim hałasie, a jak ucieknie pod tory, pod pociąg.
No, no tak,
No.
nie ucieknie.
jesteśmy bezlitosnymi handlarzami koni.
O, i dobrze to panienka nazwała, no. Szczerze przynajmniej.
No nie chciałem tego mówić, no.
Najlepsza stajnia w hrabstwie, lepszych koni panowie nie dostaną.
Ale przecież jesteśmy na Kalizę, co pani mówi.
No.
No, Kaliga aż taka dobra nie jest.
No nie wiem, ja nie narzekam.
A nas konie strasznie
Ja tam, ja tam
Idziemy, Klemens, bo tu
narzekają.
widziałem, ja tam widziałem tyle pucharów i w ogóle, to nie wiem.
konie klepać. Tak.
A wy macie jakiś puchar?
Puchary o niczym nie świadczą.
Jak to nie? A sk- to skąd mają te puchary?
Ktoś im wytopił? I dał?
Puchary pucharami, a, jako, a jakość wytrenowanych koni swoją drogą.
No ale to za coś się chyba daje. To macie puchar za wytrenowanego konia?